Masz wiadomość. Przed czytaniem chciałam zwrócić się do mojej konkurencji, aby zmienić kolor obrusu. Musisz mieć czerwony obrus? Musisz? Ja nie chodzę po waszych profilach. Wyświetlasz mi się jako proponowana. Pokaż swoją osobowość. Zaskocz mnie. Mimo to kłaniam się wam nisko. Przejdę do czytania. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Szóstka buław. Co wychodzi naprzeciw? Wieża. Wynik, odpowiedź, rada. As mieczy. Dołożę kartę. Kapłanka. Dołożę kartę. Trójka mieczy. Na spodzie talii jest karta szóstka pentakli. To jest wsparcie, pomoc. Sedno, szóstka buław. To jest skłonność do przyciągnięcia uwagi. To jest popularność. To jest pokazanie swoich pozytywnych cech charakteru. Człowiek docenia zasługi albo został doceniony za zasługi. Niektórzy dostaną kierownicze stanowisko, niektórzy osiągną sukces zawodowy. To jest zdobycie wakatu, dobra współpraca zawodowa. Również stoczymy walkę o swoje racje i zatrzymamy się na chwałę. Do miłości, do związku będziemy podchodzić z optymizmem. Niebawem odejdą lęki, które nas ograniczały. Jak już nie odeszły. Zrobimy się pewni siebie. Nauczymy się nie wpadać w pułapki. Już nie damy się wkręcić, aby ktoś nas oszukał. Zobaczymy przebiegłość partnera czy strony przeciwnej. Niektórzy będą mieli większy przypływ gotówki. Otrzymamy dobre wiadomości, to wiadomości towarzyskie czy od rodziny. Będziemy szczerzy do przesady, mówić prawdę do bólu. To chyba o mnie chodzi. Będziemy mieli poczucie humoru. Będziemy grać, tańczyć, śpiewać. O, dawno nie śpiewałam na kanale. Podejdziemy do sprawy z dużym dystansem.
Co wychodzi naprzeciw? Wieża. To jest niechęć, aby rozstać się z przeszłością lub trudno nam jest zaakceptować rzeczywistość, fakty. To też są takie niedopowiedzenia. Trzeba odpuścić. Człowiek również nie przeżył do końca lub nie przepracował bolesnego rozstania. I teraz każda krytyka czy odmienne zdanie staje się dla człowieka ogromną raną. Potrzebne jest Twoje odbudowanie, uwolnienie się od niekorzystnej sytuacji. Wynik, odpowiedź, rada, as mieczy, kapłanka i trójka mieczy. Miej świadomość. Sam czy sama sprawuj kontrolę nad swoim losem, nad swoim życiem. Z tego będzie związek na odległość, więc to żaden związek lub na dochodny. Trzeba odciąć się od przeszłości, rozwiązać swój problem, sięgnąć po pomoc psychologa, po poradę. Trzeba się wycofać. To jest okres samotności, aby zrozumieć siebie. Trzeba zrozumieć własne priorytety i nie panikować z wyprzedzeniem. Posłuchaj swojej intuicji. Będziemy mieli dobrego nauczyciela duchowego. Dużo się wyjaśni. Możemy przyjąć, że nasze zasady, poglądy są jedyne i słuszne. Wszystko dojrzeje do tego, aby zrobić z tym porządek. Może pojawić się bolesne rozczarowanie. Zakończymy pewien etap. Nasze nadzieje mogą zderzyć się z rzeczywistością. Trzeba pójść nową drogą, aby rozpocząć nowe życie. Pozbyć się bólu i wybaczyć. Zamknąć przeszłość. Trzeba wybaczyć sobie i jej. Niekiedy bolesne doświadczenia mogą wyjść człowiekowi na dobre. Do wesela się zagoi. Należy stanąć na nogi, zadbać o siebie.
Bo nikt nie zadba o to. Zadbaj o siebie. Pozdrawiam, Klara Tarot. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.